Cześć, witajcie na kanale Poradniki Wędkarskie. Ja jestem Adam, a dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić stoper z żyłki, który przyda Wam się do łowienia na dużych głębokościach, wtedy kiedy nie możemy zastosować zwykłego stopera, ponieważ blokuje nam się on na przelotkach. Taki stoper z żyłki możecie spokojnie przeciągnąć przez przelotki i nic się z nim nie stanie. No więc co? Bierzemy się za wiązanie. Ok, aby zawiązać nasz stoper, potrzebujemy naszą żyłkę główną i cieńszy kawałek żyłki, z którego wykonamy nasz stoper. Tutaj mam odcinek taki około 30 cm. Może być krótszy, może być taki. Składamy tą naszą żyłkę, ten odcinek 30 cm w zwykłą pętlę. Nic nie przekładamy, po prostu składamy. Przykładamy teraz sobie to kółko do naszej żyłki głównej i przekładamy przez oczko 4 razy. Tutaj możecie oczywiście zwilżyć ten węzeł. Wszystko zaciągamy. Jak widać, czekajcie, próbuję wyostrzyć, ale coś tutaj to nie idzie, ale węzeł mamy zaciągnięty. Sprawdzimy, jak on się teraz przesuwa. No dość delikatnie chodzi, więc można troszkę jeszcze go dociągnąć. Zobaczymy, jak będzie teraz. O, i teraz już jest ciężej. Obcinamy sobie końcówki. Ja polecam Wam zostawić jakoś około 5-7 cm, tak aby mogło to spokojnie przechodzić przez przelotki, ale też żeby blokowało nam spławik. Jak zostawicie za mało, to będzie Wam to się bardziej blokować, spławik Wam będzie może przelatywał. No, zależy też, jakie macie oczko. Jak macie za duże oczko przy spławiku, to musicie dać koralik. I oczywiście, znaczy się nie oczywiście, ale najlepiej jest zawiązać dwa takie stopery. Wtedy zblokuje się jeden od drugi, macie bardziej taki stabilny ten stoper, nie przesunie on Wam się na przelotkach, no a jeden jest możliwość, że Wam się przesunie, więc lepiej założyć dwa i mieć spokój, niż gdzieś tam podczas wędkowania kombinować, mierzyć ten grunt i tak dalej. Dobra, w tym filmie to wszystko. Jeżeli film się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba, napiszcie w komentarzu, jaki kolejny poradnik byście chcieli zobaczyć.
No i zapraszam do opisu, a w tym filmie to wszystko i widzimy się na następnym poradniku. Do zobaczenia.